Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj eFootball, ale z platformy PlayStation. Mam tu na padzie takie wspomagacze do kciuków, z uwagi na to, że zawsze powtarzałem, że, że no pady od PlayStation są nieco gorsze. Oczywiście PlayStation cztery są nieco gorsze od, że tak powiem, padów Xboxowych. Dlatego no, wspomagam się czymś takim. No ale to nieistotne. Słuchajcie, konsola podpięta pod komputer za pomocą o czegoś takiego. Taki odpowiednik Elgato, natomiast no, sporo, sporo tańszy, nawet nie przekracza chyba ceny czterdziestu pięciu złotych. <laughs> Jakoś tak. No ale nieważne. Słuchajcie, na PlayStation cztery również mam zainstalowanego eFootballa, o, na tej zasadzie. I co dzisiaj zrobimy? Słuchajcie, no mam taki, jak to się mówi tutaj, zespół. No spójrzcie. Tutaj mam, o, na bramce mam tego gościa. W obronie mam tutaj chłopaków. O. Tutaj mam tego gościa. Uważam, że jest całkiem świetnym piłkarzem. Valverde, ciach, ciach. Pięknie. Dzeko, Griezmann i tak dalej, i tak dalej. Yy, jeśli chodzi o ich zamienników, no to mam tutaj o takich mistrzów, <laughs> a w rezerwie mam no takich mistrzów e, pozostałości po, że tak powiem, e, no początkach, tak? Na tej zasadzie. Ale do czego zmierzam? Słuchajcie, mam coś takiego jak e, dwieście siedemdziesiąt tych zło-, złotych monet. No więc stwierdziłem, że być może warte jest to pewnej pokusy i właśnie to zamierzam zrobić. Mm, tutaj, no fajnie by było mieć Casillasa, ale podejrzewam, <laughs> że nie będzie mi on dany. Mamy dwie próby losowań. E, tutaj oczywiście mamy <laughs> no są piłkarze Realu Madryt, ale zobaczmy, wiecie co, kogo my tu możemy tak naprawdę mieć i wylosować? Hmm. Czy to jest warte zachodu i tej, że tak powiem, jednej setki złotych monet? Chyba nie. Chyba nie. Hmm. Powiem wam, że jakby na to nie patrzeć, e, chyba, chyba, chyba lepiej będzie, jak wylosujemy kogoś dżu, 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 zero, zero, o stąd. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczmy, kogo tutaj mamy.
No. Dobra, słuchajcie, nie ma co. Próbujemy. Losujemy kogoś stąd. Mam nadzieję, że będą to dwie naprawdę spoko osoby. Dobra. Zobaczmy, kto to jest. No, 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 no. Nie wiem, czy słyszycie Mikołaja, który tam z Maćkiem dzisiaj tłucz, tłuką w Fortnite'a. Nie wiem, o co tam im chodzi, ale chyba coś tam wygrali w ogóle i w szczególe. No nie, no trzygwiazdkowy? No to chyba śmiech na sali. No nie, no. No nie. Nie, no. Dlaczego? Czyżbym wylosował najsłabsze ogniwo? No zaraz się przekonamy. Jesus, po prostu... No dobra, jest kurczę wyszkolony całkiem nieźle. Może go zostawić. Byłby wtedy mm, zawodnikiem rezerwowym, ale muszę zobaczyć, czy to przypadkiem nie jest... No nie. Jest takich dwóch. Dobra, próbujemy. Słuchajcie, nie ma co. Yy, Okej, jedziemy. Kogo jeszcze wylosujemy? W taki właśnie sposób na pececie um, dorwałem fajnych naprawdę zawodników. Przynajmniej tak uważam. Um, tutaj też nie mam kiepskich. Dobra, pięciogwiazdkowy jakiś gościu, który... To to? A, wiem. Okidoki. Dobra. Jaki to jest? No, no, no. Tak, dobra, okej. Korea, okej. dziewięćdziesiąt cztery, no spoko. Spoko, spoko. A jak z niego kondychą? No. O, coś mi się tu podblokowało, super. No, powiem wam, to był strzał w dychę. E, świetny zawodnik. Przynajmniej tak jak na to patrzę, to jest, jest kim pograć. E, okej, okej. Warto było. E, możemy jeszcze teraz zerknąć szybciutko na nasz e, skład. Zaraz, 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 ale to wolno działa. O, tutaj jeszcze coś mam. Czekajcie. Odbierzemy to od razu. Co tutaj jest? Jezu, to trzeba klikać. Aha, no dobra. dziesięć tysięcy G P przyda się. Jakby nie było.
Jakby, jakby, jakby. Okidoki. Ciekaw jestem, czy słychać tego mojego brzdąca, no. Że tak powiem o nim. <laughs> Ale tam mają jatkę niesamowitą w tego Fortnite'a. Eee, czekajcie. O nie, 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 zaraz, zaraz, wróć. Suryk. Tak jest, ale wolno chodzi. Gdzie jest? No jednak jest różnica <laughs> w prędkości. PlayStation cztery jeszcze na dysku oczywiście H D D. A już na, na dyskach, tak jak w P C-cie S S D. Poczekajcie, bo tak. Tu mamy tego, tu mamy tego i czy my możemy na przykład... Hej, hej, hej. What happened? O, no właśnie. Zrobimy tak. Ciach, ciach. Zamienimy tego piłkarza na tego. Okidoki. Eee, tu mamy tak, tu mamy tak. Holender, jasny, ale mam teraz problem. Serio? Ponieważ tego piłkarza widziałbym w zamian za Tadicia. Dobra, zrobimy to tak. Zamieńmy go. No, tu już mu spadło wszystko, jak to się mówi. <laughs> Ten mistrzu tutaj biega. Biega, ok. Okidoki. Dobra, zobaczmy teraz tego, jego mościa. Aha. Okej, Valverde, no kurczę, tutaj jest. Ale za Griez-, Griezmanna zmienimy z nim. O, Griezmann jest świetny. Dobra, czy możemy tak grać? Możemy. Dobra. Mm, jakby na to nie patrzeć, yy, myślę, że będzie ok. Yy, dobra, dam. Ciach, ciach. I zagrajmy sobie jeden przynajmniej meczyk tym właśnie moim składem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i wyniknie. Dawno nie grałem na Playaku. Eee, dobra, zacznijmy to. Ciach, ciach, ciach. Tu jeszcze, że tak powiem, mnie nie było. Więc czas po prostu zacząć. Okidoki. Ciekawy jestem, co to jest za, jak to się mówi, event. Nie zaczynałem go na pececie. O, mocna drużyna będzie. Huhu.
No, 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 no. Jeszcze nawet nie wiem, na jakim ja poziomie yy, tutaj, że tak powiem, jestem. Yy, gameplay, ok. Regular. Dobra. Może i dobrze. No bo mm, może być y, różnie. Drużyny, które mają ten sam, że tak powiem, staw co ja, to ła, no potrafią ze mną zrobić po prostu sito. Yy, więc no zobaczymy. Ale to wolno się kręci, nie?
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Nie, jest różnica, jest, jest. Dobra, gameplan mamy tutaj już ustalony.
Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?
Ewentualnie coś w czasie rozgrywki trzeba będzie zmienić. Jak to wolno chodzi. Myślę, że nie będzie aż tak źle. Nie będę was zanudzać, że tak powiem, całym meczem. Wystarczy chyba, że zagramy sobie pierwszą połowę i zobaczymy, jak to się będzie tutaj... O! Co to było? Okej. Dobra. No, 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 no. Jest już ciekawie. Centruj. Bany, bany. No się nie udało. No nic. Grajmy dalej. Szczęsny, no proszę. Już chyba wiadomo, z kim gramy. A Mijasiu, to Mijasiu, tak jest. Tylko gram oczywiście, słuchajcie, na trudności regular. No to jest niemożliwe, że takie podanie przeszło. No, co to było? Bo mi się... No tak, trzeba się przyzwyczaić do innego pada. <laughs> Biegnij do niego. Griezmann. Ach. Tak, tak. Tak, chłopie, to powinna być brama. A nie, to nie był Griezmann, to był ten mój nowy kolega, co ja go dzisiaj zaprosiłem do gry. No, no, no. No dobra, jedziemy. Pyk. Już to w życiu. I to Mijasiu. Ej, ej, to Mijasiu, do niego. Kurczę, blacha. <laughs> Dogoni go czy nie? Dogoni. O Jezu. Masakra. <laughs> Ale wynika to chyba z tego, że to jest inny padzior. Yy, jeśli chodzi o, proszę was, pada Xboxa, to mm, dobrze, że on jeszcze działa, bo ja te pady po prostu ściskam tak w rękach, że naprawdę, no, Co one może... Kurczę. No, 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 przeszkadzaj mi tam. Dobra, moja piłka, już, już, już. Z tym Juventusem tutaj, jak widzę włoskiej. Chociaż lubię Juventus. Powiem, że nie. Podaj mu. Dobra, się uwolniłem. Podam ci, a ty wal. O, no proszę, Szczęsny się popisał. A Dzeko nie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Oż teraz, kurczę, za mocno. Oj, oj, oj. Któryś z moich tu dopadnie. Griezmanna poślemy. No, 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 no. No. Holender już powinien ze trzy bramki strzelić. Szczęsnemu. O, Szczęsny. Uh. Teraz to nie wiem, czy ty szczęście miałeś. <laughs> Chłopaku. Dobra, dobra, wycofaj. Uhuhu, ale wycofałem. O, chyba nawet tak nie chciałem. Daj tutaj do boku. Puszczasz, ale nie przez sam ten. Zapomniałem, kurczę, o tym, że jak oni podają piłkę, to niestety, ale stamtąd podanie idzie w zupełnie w inną stronę. No, daj. Nawet nie chciałem do tego podać. No nie. Ojej. A, poczekajcie, bo ja, tu, ja tutaj gram e, szybką kontrą. Kurde. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ła, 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 przeszkadzaj mu! Więcej szczęścia niż rozumu. No ale co zrobić? Dobra, nawet nie chcę na to patrzeć. Nie, nie. Mm, Okej. Tutaj. Pach. I ty oddajesz piłkę od razu. Bardzo ładnie. Daj tu na, środ na środek, Jaś. Dobra, moja. Ej. Ej. Możesz, Holender. Już mi tutaj. No dawaj, dawaj na niego. No przecież to była... Holender, jasny. Dobra. Jakby na to, słuchajcie, nie patrzeć, to cofnęli się dosyć mocno.
Nie! Tak jest. Tak jest, o to chodziło. No, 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 no. Brawo. Brawo, panowie. Powtórki już nie będziemy oglądać? Nie, obejrzyjmy. Ładnie.
The goal scorer for Milan
A, nie ma szans.
after thirty-six minutes is...
Z takiego bliska. Nie ma mowy. Czy tak mu lutnął, że... Ła! I co, nie, <laughs> nie zagwizdał? <laughs> Jakby to była liga angielska. Oj, nikt nie... Aż kurczę. Przecież to powinna być moja piła. Moja piłka, no. Ła, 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 ła. Dawaj, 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 dawaj. No, co on robi? No idź do niego, no. Czasem mam wrażenie, powiem wam, e, szczególnie jak dzisiaj grałem na pececie, jakby komputer nie pozwalał mi na to, żeby jakby wygrać mecz. Autentico.
There will be one minute added time.
Teraz to rzeczywiście mam problem z padem i podejrzewam, że tutaj w ogóle jest jakieś małe takie spóźnienie, ponieważ gram, jak to się mówi, e, przez O B S a, no i oczywiście przez ten super sprzęcior. I wydaje mi się, że jest takie drobne, małe spóźnionko.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
Ale ogólnie rzecz biorąc, czy ten sprzęt do y, łapania obrazu i dźwięku, tak, jest wart czterdziestu złotych? Myślę, że jest. Robi swoje, nagrywa, to o to chodzi. Dźwięk też łapie. Oczywiście dźwięk łapie jeszcze przez V L C, yy, przez który w ogóle przechodzi dźwięk. No bo przez O B S a no, ja dźwięku po prostu nie, nie monitoruję i nie słyszę. Yy, ścieżka mojego głosu jest nagrywana oddzielnie, więc no potem po prostu muszę to wszystko zsynchronizować ze sobą. No ale to co? Słuchajcie, jest jeden zero, myślę, że mecz będzie wygrany. Yy, I co? I tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To jest nagrywane przez takie cudo. Za, jak to się mówi, psi pieniądz. Ym, I da radę. Nagrywanie, że tak powiem, z playaka. Bezpośrednio na kompa. <laughs> To tyle na dziś. Trzymajcie się. Heja, heja.